Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry FIFA 21 kariera Juventusem. Jest to już trzeci odcinek z tej kariery. I co? I możemy już zaczynać. Jeden z widzów mi dał komentarz, abym kupił Sergio Aguero, ale niestety tam napisał, że mu się kończy kontrakt i sprawdziłem, naprawdę mu się kończył kontrakt, ale już przedłużył go z Manchesterem City i no raczej go nie kupię, bo 32 lata i ponad 100 milionów byśmy musieli wydać na niego. A priorytetem dla nas są nadal prawi obrońcy i myślę, że kupimy Semedo lub Bellerina. Tutaj jeszcze się waham, ale raczej to będzie Fabian. Ale to wszystko w swoim czasie przyjdzie. Tutaj zobacz wygasające kontrakty. John Halogu. Ale gdzie on by mógł u nas grać? Donnarumma także. No i Ramosa raczej też nie kupimy, no. Będzie ciężko znaleźć kogoś za darmo. A tutaj mamy mecz z Romą. Nie rozegram tego spotkania. Jestem bardzo ciekaw, jak nasza drużyna poradzi sobie sama. Remis 1-1, choć przeważaliśmy i to znacząco. To tylko remis, niestety. Mecz z Dynamem Kijów. My już mamy awans raczej zapewniony. Nic ciekawego tutaj nie ma. Tutaj jak na razie też nie ma. Dobrze, tamten był dosyć ciekawy.
Jeżeli wam się odcineczek spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, abym miał większe zasięgi, ponieważ YouTube strasznie mnie ucina i ciągle są praktycznie te same osoby, do nikogo nowego to nie dochodzi. Nie dochodzi, a łapek w górę mam 10, czasem nawet i 15. A pod ostatnim odcinkiem są tylko dwa. Pod ostatnim odcinkiem z kariery Juventusem są tylko dwa, więc no katastrofalnie to wygląda na tym poprzednim odcinku. A ja się teraz zawiesiłem na chwilę i zapomniałem, co chciałem zrobić, ale już wiem. Przepraszam teraz na chwilę. <coughs> Przepraszam. Dobrze, tak będzie wyglądać skład. Jestem ciekaw, czy nasza drużyna sobie poradzi. 3-0. <coughs> Przepraszam. Mogę mieć taki głos trochę niewyraźny, ale byłem wczoraj na urodzinach, trochę na dworze pobiegałem jeszcze. Więc mogę być taki słaby dosyć. Chciałbym powiedzieć, że ma powiedzieć trochę. A, dobra. Przecież Deli gra w pierwszym składzie, więc nie wiem, po co taką wiadomość napisał. A my mamy 6 listopad w grze. No, już za niedługo styczeń i okienko, więc dawajcie kolejne propozycje transferów. Może jak któregoś z nich uda nam się zakupić. I wygrana 2-0. I właśnie się zastanawiam nad tym Milikiem, czy go właśnie kupić, czy go także nie kupić.
No bo ten Morata to... No zobaczmy, jak on się spisuje. Perin się średnio spisuje. Ogólnie zobaczmy naszych zawodników, jak się spisują. Aleksandro się dobrze spisuje. Pellegrini tylko jeden mecz. Frabotta 4 mecze nas dostał aż. Wow. Romero 1 mecz, Rugani 10. Tutaj nie mamy. On tylko 3. Guardado 18. Costa 1. Mandragora 2. Ravela 0. Bentancur 10. Ramsey 17. Piazza 9. 12. Chiesa wykupiliśmy, tak. Piątek się średnio spisuje, tak. Ronaldo się dobrze spisuje, no Morata fatalnie się spisuje. Dlatego jeszcze tam była jedna propozycja w którymś z komentarzy. O. Moise Kean. O, on jest na wypożyczeniu. Szkoda. A zaszalejmy teraz. Harry Kane. Arkadiusz Milik. Nie pamiętam, jaki to był piłkarz. Aubameyang też. Oj, on już tu nie gra. O, jak ten... O, już wiem, jak ten piłkarz miał. Aleksander Lacazette. Przeszedł do Liverpoolu. No cóż. To w Atalancie kogoś znajdźmy. Duvan Zapata. A.
Jakiś jeszcze. Lazio może? Tutaj raczej nikogo. Milan raczej też, Napoli. No, nie mam pomysłów już na transfery, naprawdę. Ile mam pieniędzy? 76 milionów tylko, więc słabiutko, słabiutko. <clears throat> O! Przypomniało mi się o jednym holenderskim piłkarzu na pozycji napastnika. Memphis Depay. Gra nadal. No. To by było ciekawe akurat. Tylko ile byśmy musieli za niego wyłożyć? Od 58 do 82. No, byłbym w stanie skupić tego piłkarza. A jak nie, to jeszcze mamy Lacazette tutaj. Tutaj mamy Aubameyanga, Milika, Kane'a. Nie wiem, jak to się czyta. Tego Çalhanoğlu bym chciał, ale nie wiem, gdzie go wsadzić mógłbym, bo mu się kończy kontrakt. Tam gra... Kurczę. Çalhanoğlu na lewą pomoc by był. Kulusevski na wypożyczenie by poszedł, bo i tak mało gra. A Chiesa by usiadł na ławce wtedy. Chiesa tutaj, a tutaj Çalhanoğlu. Mamy rozwiązania. Jeżeli się nie uda kupić żadnego z tych napastników, których wymieniłem, To kupujemy Çalhanoğlu. Tylko ja bym chciał jeszcze zobaczyć, jak on się spisuje. Tutaj szybko. 12 meczy, 9 bramek, 2 asysty. No, spisuje się bardzo dobrze. No to musimy się teraz pośpieszyć. A więc próbujemy na początek zakupić no Milika, nie uda nam się. Memphisa Depaya. Myślę, że 43 miliony powinny starczyć. 86. No panowie. 62,5 to maksimum. No to niestety nam się go nie uda kupić. Za drogi jak na nasz klub. André Lacazette. 24 miliony. No to nie widzę sensu, bo Chiesa jest warty 30 milionów prawie, a oni chcą Chiesę i 20 milionów, więc o, nie sprzedadzą go. Szkoda. No, Aubameyang to będzie coś podobnego do Depaya. Kane to nawet nie mamy co pytać. Zostaje nam tylko on. A za niego będą chcieli mało, bo mu się kończy kontrakt. Szkoda, że tego nikt nie napisał. Bo się dopiero pod koniec, prawie koniec listopada chyba w grze. 28 milionów. Nie, nie, nie. 28,5. 29. 30. No i za 30 milionów możemy mieć, jeszcze nie mamy, bo nie wiadomo, czy on się zgodzi. Możemy mieć Çalhanoğlu, 26-letniego piłkarza, który gra na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego, ale może grać na lewym pomocniku.
Na 4 lata. No dobrze, zgadzamy się. No więc mamy już, przepraszam, zakupionego piłkarza. On dojdzie do nas w styczniu, a mamy dopiero 12 listopada, więc dużo czasu jeszcze zostało, aż on do nas dołączy. Ale lepiej było go kupić teraz niż za jakiś czas, bo mógł przedłużyć kontrakt z AC Milanem i wtedy byśmy go na 1 000 000% już nie kupili, bo kosztowałby ponad 50 milionów przy aktualnej jego formie. Torino! Rozegram to spotkanie, żebyście nie mieli tylko mojego mówienia, lecz jakieś spotkanie. Rozważymy twoją prośbę. 77. Osimhen ma 79, a on ma 80. I przy takim rozwoju raczej nam się nie uda kupić już Fabiana oraz Semedo. Chociaż tego Semedo moglibyśmy pozyskać w bardzo łatwy sposób. Po prostu wymianę za Guardado. No wolałbym tego piłkarza. Ale ten także nie jest zły. I 32 miliony jeszcze. 20. 25. No to nie. No to raczej zostaniemy z Guardado.
Albo nie. Damy im szansę może w tym spotkaniu.
Przed nami szczególnie ciekawy mecz. Trenerzy od dłuższego czasu podgrzewali atmosferę. Zaraz okaże się, kto lepiej przygotował swoich podopiecznych. Za chwilę transmisja. Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie wszystkich zgromadzonych przed telewizorami. Mamy nadzieję, że zobaczymy super spektakl. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a obok mnie Jacek Laskowski. Dosłownie za chwilę pierwszy gwizdek sędziego rozpocznie emocjonujący mecz Serie A. No Jacku, szykuje się świetne spotkanie.
Jestem bardzo ciekaw, Darku, jak trenerzy nastawili zawodników na dzisiejsze spotkanie defensywnie czy ofensywnie. Co im przekazali na odprawie przed meczem i czy znajdzie to odzwierciedlenie na boisku. Oby piłkarze zagrali przede wszystkim dla kibiców, widowiskowo i z polotem.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Atakują wzdłuż bocznej linii. Cristiano Ronaldo. Morata! Gol! Piłka w siatce. Mamy 1-0 dla gości. No na pewno podrażnili tym trafieniem gospodarzy. Przecież oni tego tak nie zostawią. Nie z takim rywalem, nie przed własną publicznością. W jednym z pozostałych spotkań padła bramka. Halo Studio.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Bolonii. Obecny wynik brzmi 1-0. Mamy
Co za obrona najwyższej klasy parada. Krótko rozegrali ten róg. Dobra okazja. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Jacku, czy Ronaldo da kibicom kolejny powód, by wznosili pomniki ku jego czci?
Nie ma chyba dla niego rzeczy niemożliwych, po prostu zabójcza forma strzelecka. Jeśli tak dalej.
Ronaldo w polu karnym!
Aj.
Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. I teraz strata. No już blisko pole karne. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym.
Comunicazione per la signora Maria Gabriella Costantini. Abbiamo ritrovato il suo portafoglio.
Dobry pressing, odebrał piłkę.
Può recarsi presso il posto di polizia per le operazioni di identificazione.
Czy celnie teraz dośrodkuje?
Grazie.
Utrzymuje się przy piłce, szuka szansy. O, dobrze teraz wycofali. Ronaldo. Dobrze zablokował.
Rzut rożny.
Dybala dogrywa z rzutu rożnego. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Artur.
No nie do niego.
De Ligt teraz. Jest okazja.
Uff, było blisko.
Będą mieli rzut rożny. Prowadzą, mogą podwyższyć. Wybrali krótki wariant rożnego. Zgrywa do tyłu. De Ligt. Artur. Federico Chiesa. No, prosto w zawodnika z pola. Tymczasem w innym meczu padła bramka. Łączymy się ze studiem.
Mamy pierwszą bramkę dla Parmy.
Czy będzie bramka? Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Assegno la formazione ospite con il numero 9 Alvaro Morata.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Ależ pechowe podanie i strata. Centra do Dybali. I mamy bramkę, proszę państwa, Dybala!
Rete della formazione ospite con il numero 10 Paulo Dybala.
Fantastycznie pokazuje, że warto na niego stawiać. Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Artur. Dybala. Wymarzona okazja! Gol! To jest właśnie to!
Łatwo.
To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
Assegno la formazione ospite con il numero 7 Cristiano
Wystarczy się tylko skupić.
Jest 4-0, obrona kompletnie
Ronaldo.
Ciszyć i taki wynik jest.
rozmontowana. Zapowiada się w tym meczu na pogrom.
L'arbitro ha concesso un solo minuto di recupero.
Szukał tym podaniem Moraty. To może być bramka! Raz, dwa, trzy, hat-trick!
Jezus Maria.
Czy na tym odliczanie się zakończy? Strzela dzisiaj jak na zawołanie.
Rete della formazione ospite con il numero 9 Alvaro.
Jedno...
Oto druga połowa spotkania.
Chyba naprawdę zmienię na klasę światową, bo to jest za łatwe.
Aleksandro.
Albo po prostu rywal jest za słaby już.
Ramsey przy piłce. Jest szansa na dośrodkowanie. Dybala! Nie wierzę, obronił!
Uff, cholercia.
Tak, to jest naprawdę niesamowite.
Myślałem, że pójdzie na Ronaldo i przewrotka będzie.
Realizator pokazuje nam, jakie będzie następne spotkanie gospodarzy w Serie A. Przy piłce nadal Dybala. Ramsey. Ofiarny blok. Dobre przerwanie akcji, ale będzie rzut rożny, czyli ciągle niebezpiecznie. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Doskonałe uderzenie! Piłka w rękach bramkarza. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden.
Tak, bramka! Ależ teraz się złożył. Fantastyczne uderzenie. Musimy to jeszcze raz
6-0.
Con il numero 7 Cristiano Ronaldo.
zobaczyć w powtórce. 6-0. Deklasacja, pogrom, a dla przegrywających katastrofa. Blisko pole karne. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Świetnie rzucił prostopadle. Sprytnie podciął.
Świetnie dziś grają, co chwilę stwarzają zagrożenie pod bramką rywali. Widać, że chcą pognębić rywali do końca.
Ramsey.
Ojej.
Trybuny zamilkły, bo to pokaz dominacji drużyny gości.
Rzeczywiście.
Ma tam teraz sporo miejsca. Bramka wisi w powietrzu. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia.
Nie do niego.
Uderzył, ale prosto w rywala. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Piłka górą nad obroną. Dobry pomysł, no może być groźnie. Stracili teraz piłkę. Ramsey. Mierzone prostopadłe podanie. Okazja Moraty!
7-0. Zrobimy zmianę.
Gol! Alvaro Morata! Fantastycznie się zachował w tej sytuacji.
Rete della formazione ospite con il numero 9 Alvaro Morata.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Wiadomo było przed spotkaniem, że nie będzie to zacięty mecz, ale liczyłem, że przeciwnik podejmie jednak walkę.
Sam zapał to za mało, różnica klas jest ogromna.
Brawo dla liniowego, jest spalony. I mamy zmianę. Trener wprowadza zawodnika z ławki. Jest gol w innym spotkaniu. Oddajmy głos do studia. Ma tutaj teraz miejsce. Szanują piłkę. Ach, niesamowite! Nie ma bramki.
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Morata. Dośrodkowanie, obrońcy zgubili krycie.
8-0.
Jest! Tak jest!
A segno la formazione ospite con il numero 15 Krzysztof Piątek.
Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. Jeśli nic nie zmienią w swojej grze, to będziemy mieli tutaj ogromną katastrofę. Rozpoczęło się ostatnie 5 minut tego spotkania. Górą teraz ładnie. Bardzo dobry odbiór. I stracili piłkę. Strzela!
To był strzał?
Wojtek Szczęsny obronił bez najmniejszego problemu.
Concesso un solo minuto di recupero.
To już ostatni gwizdek. Ekipa gości.
To była deklasacja z naszej strony. 0-8. A gram na zawodowcu. No następny odcinek z kariery Juventusem i Manchesterem United dam na klasę światową. Dobrze, i to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. I trzymajcie się. Cześć!